Witam, witam, witam. Słuchajcie, tym razem Suzuki Bandit tysiąc dwieście pięćdziesiąt z dwa tysiące ósmego roku, czyli wersja na wtrysku oczywiście, wyposażona w A B S. No i motocykl, słuchajcie, odkupiony od właściciela. Właściciel po prostu kupił sobie nowszego Bandita de facto, a tego postanowił nam odsprzedać. Fajny Bandit, m, bo fajnie doposażony, słuchajcie, no szyba jest podwyższona, taka bardziej turystyczna. Zresztą pan powiedział, że miał do niego założony stelaż z kuframi, eee, ale przydał mu się do następnego Bandita, więc zdjął ten stelaż, wkręcił z powrotem rączkę oryginalną, jedynie co tutaj podświetlenie tablicy rejestracyjnej było montowane, e, oryginalnie w tym stelażu, więc, e, trzeba tam powiedzmy nawiercić dziurkę nad tablicą rejestracyjną, e, powiedzmy w tym miejscu, żeby podświetlało, żeby pan diagnosta i policjant się nie czepnął. No ale dobra, wracając do konkretów. Szybka jest zmieniona, zmienione są klameczki na jakieś takie z regulacją. E, karbonowy, niepodrabiany wydech Yoshimura, nie jest to żaden AliExpress, jest to pełen oryginał. Crashpady zamontowane, jakaś osłona na chłodnicę, e, do motocykla. I słuchajcie, motocykl naprawdę ładny, na bardzo, bardzo czysty przede wszystkim ten motor. E, jest on w oryginalnym lakierowaniu, naklejki również są w mo-, tym motocyklu w oryginale. Kanapy są żelowe i są bardzo fajne, bo firmy Moto, więc i one raz, że wyprofilowane, dwa, że ta dupa tu się nie ślizga, no i mocno wyprofilowane, także fajne tu kanapki. E, widzimy co więcej, jakieś gniazdo U S B. E, tutaj widzimy, motocykl ma w tej chwili, słuchajcie, pięćdziesiąt siedem tysięcy przebiegu, więc fajny przebieg, bardzo mały na taki motocykl. E, ma nowe opony, one były zakładane rok temu i pan powiedział, że zrobił na tych oponach około dziewięćset, może tysiąc kilometrów. E, chociaż nawet bym powiedział, może na tylniej kreska jest, o, słuchajcie, dotąd widoczna ta kreseczka. dwudziesty trzeci oczywiście i Pilot Roady, więc górna półka, jeżeli chodzi o opony, a na przedniej oponie to ta kreseczka jest praktycznie widoczna dotąd, więc, e, fajny temat. I tarcze hamulcowe fabryczne, e, czy jest wyczuwalny rant? Raczej bym powiedział, że może troszeczkę, może tam gdzieś coś, coś czuję. E, uszczelniacze zawieszenia suchuteńkie, nic się nie poci. Słuchajcie, ładne kolektory, silniczek niemalowany, nie ma tutaj żadnej przewrotki, nawet na crashpadach nie widzę żadnych tutaj śladów. Te śrubki, słuchajcie, ja tak powolutku to wam pokażę, jest wszystko ok. Regulacja zaworów była przeprowadzana, pan mówił, że jak go kupił, to przeprowadzał regulację zaworową w tym motocyklu. Także tutaj ten element, e, o tym wiemy. Zaznaczam, że takie coś miało miejsce. Ogólnie, słuchajcie, ładny, ładny, no przede wszystkim w A B S-ie. Napęd, słuchajcie, ten motocykl również jest fajnym napędem. On od zębatki nie odchodzi nawet, zobaczcie, nawet na troszeczkę. Jeżeli chodzi o wyciągnięcie, zobaczcie, on się nawet nie buja, nic. Także napęd też jest nowy. Nie spytałem o ten napęd i zwróciłem teraz uwagę na ten napęd, jak ten motocykl czyściłem, że, że to widać, że to jest świeży napęd w tym motocyklu. Ale nie pytałem. Jedyny wizualny mankament to mamy to.
Jest to takie, słuchajcie, dwucentymetr, no trzy powiedzmy, centymetrowe pęknięcie z zadrapaniem. Nie poprawiałem, nie robiłem. E, taki kupiłem, taki wystawiam. Jest pełnia sezonu, więc zajmie to znowu tydzień czasu, zdjęcie, danie lakiernikowi, potem ktoś przyjedzie, powie, że był malowany, że pewnie coś, jakaś straszna historia mu była, więc po prostu wystawiam tak jak jest. Jak komuś przeszkadza w sezonie zimowym, dać to sobie naprawić do lakiernika. Ja go kupiłem tak jak tutaj go widzimy, mam go <laughs> tak naprawdę od wczoraj i dzisiaj go prezentuję. Słuchajcie, zobaczcie płyny. Motor w ogóle fan mówi, że bardzo go serwisował. Wszystko, co było należycie do zrobienia, to wszystko tutaj było robione na, na, na czas. A B S oczywiście zgaśnie po przejechaniu się e, tym motocyklem. Niech on nam chwileczkę pod, pochodzi. Jak ktoś chce zdjęcia z zakupu motocykla, mam te zdjęcia z zakupu. Tam nawet są jeszcze założone stelaże do tego motocykla, e, bo te zdjęcia zachowałem. Motor oczywiście zarejestrowany, więc w Cepiku istnieje jego cała historia tego motocykla. A mówię, naprawdę ładny, naprawdę czyściutki, a szyba jest tu turystyczna, ona jest wyższa, taka minimalnie e, przyciemniona. No Bandity nam się bardzo szybko sprzedają, są porządne maszyny i fajnie się tym jeździ. Zobaczcie, jak te śrubki wyglądają. No takie wszystko błyszczące. Także mówię, napęd jest jak nowy, opony są nówki, tarcze fabryczne, bez żadnych rantów i wszystko jest tutaj ładne, takie szczelne, czyste, takie jak powinno. Nie ma tu śniedzi, rdzy, nic, co by nas mogło odstraszyć. No i fajny komin. No tutaj ta osłona z napisem Yoshimura, komin Yoshimury. Yy, no, no fajny, naprawdę, słuchajcie, egzemplarz taki, jakbyśmy chcieli. dwa tysiące ósmy rok i mówię, naprawdę doinwestowany, że to motor, który dzisiaj wsiadam, jeżdżę, nie, nie ładuję od razu dwóch tysięcy, żeby wystartować w sezonie. Tutaj motocyklem naprawdę od razu można jechać w podróż, bo nie wymaga żadnych nakładów finansowych. No zobaczcie, jak sprężyna wygląda tutaj. Zobaczcie, jak ona jest czysta. To wszystko jest takie, takie naprawdę czyste w tym motocyklu. Oczywiście nie jest nowe, no bo to ma dwadzieścia lat zaraz, ale mówię, na taki motocykl dwudziestoletni naprawdę jest to w porządnym stanie. Te zadrapanie to tak jak ja zbliżę, zobaczcie, z tego, tej perspektywy, to tam ledwo widać to. Dopiero jak ja przybliżę telefon, no to coś tam jest widoczne, więc myślę, że nie rzutuje to na nic w tej chwili. Na to, że trzeba to od zaraz robić. Myślę, że pojeździć na jesieni sobie, dać poprawić, jeżeli naprawdę będzie to przeszkadzać. No, motor dzisiaj wrzucę w, oczywiście na O L X-a i na Otomoto. Na Otomoto będzie tych zdjęć tam trzydzieści pięć, na O L X-ie pięć i za każdym razem się powtarzam, mówię to samo, no ale tak jest. Eee, co więcej, firma wystawia oczywiście na niego fakturę V A T marża. Kupując nie płacicie dwa procent podatku do urzędu skarbowego. Zostaje wam tylko przerejestrowanie w Wydziale Komunikacji albo za osiemdziesiąt złotych ze, bez zmiany tablicy, albo sto dwadzieścia złotych ze zmianą tablicy rejestracyjnej. Eee, telefon do firmy to pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy.
Postaram się, słuchajcie, jeszcze, o zobaczcie, nawet te naklejeczki, to wszystko jest tutaj fabryczne, nie? Zobaczcie te śrubki na dekierkach, to wszystko tutaj się ma swój kolor. Widać, że tutaj nikt nie ingerował w nie. Śrubki deki są takie błyszczące, jak powinny. Motor, słuchajcie, bardzo ładnie chodzi. Dwa razy go przegazuję, bo go nie gazowałem. Przełączniki czytelne. Czytelne. Zobaczcie, jakie płyny są czyste, nie? To wszystko to, co powinno, jest sprawne. Dobra, pali na dotyk ten motocykl i mówię, wypełnienia nie mają żadnych tutaj uszkodzeń. Ogólnie, poza tym jednym zadrapaniem, nie mamy tutaj nic, do czego moglibyśmy się czepnąć w tym motocyklu. No może jedynie zamontować te podświetlenia tablicy, które były w stelażu, po prostu nawiercić dziurkę tutaj i zamontować je tak, jak powinny być w tym modelu. I to wszystko, co, co mógłbym dopowiedzieć do tego motocykla. Dekiel z tej silnik, strony silnika również Wam fajnie tak z bliska pokażę, żebyście mogli sami to pooceniać. Uważam, że taki naprawdę uczciwy, uczciwy motocykl. Przede wszystkim zarejestrowany, również można sobie go tam w polskim tym systemie C E P I K sprawdzić. Jego tam historię na pewno jest. Zawieszenie, słuchajcie, czyściutkie, takie, nic tutaj nie poci się, żadna laga nie jest zadrapana, jakieś nie ma korozji na tych lagach, które mogłyby potem powodować jakieś problemy w dalszej eksploatacji tego motocykla, znaczy w sensie rozszczelniania się układu zawieszenia. Także tutaj jest wszystko tak, jak Bozia nadała. Także pięćset sto trzydzieści cztery to telefon do naszej firmy. Ja ze swojej strony zapraszam, bo naprawdę Bandit fajny, naprawdę fajniutki, czyściutki, taki jakbyśmy chcieli. I przede wszystkim mówię, na nowych oponach, na świeżym napędzie, no to trzeba to liczyć, bo to jest jakiś koszt dwóch tysięcy złotych dzisiaj, a, a to, to, to ma znaczenie. No i druga sprawa, że dzisiaj dostać się do mechanika to też w pełni sezonu graniczy z cudem. Dzięki, pozdrawiam, cześć, Sylwmoto Iława.